Okej, a więc hej, cześć, witajcie, z tej strony JackQuack i dzisiaj będziemy grać w coś specjalnego, będziemy grać w Minecrafta, mam swój mały kilof i będziemy sobie dzisiaj po prostu kopać różne rzeczy i pokażę wam, jak to wszystko działa, także zaczynamy! Okej, a więc pojawiłem się w świecie, em, więc jak widzicie, mm, już właśnie mogę się rozglądać, patrząc sobie dookoła, ale to, że jesteśmy, to, że jesteśmy w tym, wśród drzew, to dobry sposób na to, żeby pokazać wam, jak można chodzić. Chodzić idziemy po prostu podnosząc nogę do góry, e, dreptając w miejscu, wtedy faktycznie poruszamy się w danym kierunku i w taki sposób możemy sobie chodzić po świecie gry. Oczywiście, o, tak jak teraz widzicie, utknąłem. Oczywiście również można też skakać. O, i przyciskamy odpowiedni przycisk, podskakujemy do góry, wtedy postać również skacze i kable wszystkie latają przy okazji. Także możemy się swobodnie przejść teraz po, po świecie gry, yy, bez problemu. Jak widzicie, mogę chodzić, skakać, śpiewać, latać. Tu nie będziemy szli, bo są potwory. I teraz pokażę wam, że oczywiście również można kopać w tej grze. Wystarczy podejść do danego miejsca i zacząć yy, tak jak w tym. Tak jak yy, nasza postać zazwyczaj to robi, kopać po prostu yy, kilofem dany element. Teraz jesteśmy w Creative Mode, więc jak widzicie, sytuacja wygląda tak, że po prostu yy, bardzo łatwo nam przychodzi to kopanie. Wszystko automatycznie na hita idzie, ale działa, wystarczy robić tak i już możemy działać. O, cześć kurczak! A, koko, koko. Spróbuję cię zabić. Gdzie jesteś? Gdzie lecisz, kurczak? Dam radę cię zła- złapać. Kurczaki nie, nie uchronią się przede mną, kurczaki. Nie ma opcji. No, jeszcze, jeszcze hicik, jeszcze hicik. Jeszcze trochę. Ujeny. Udało mi się! Zabiłem kurczaczka. Zabiłem... O, drugi kurczaczek. No nieważne, w każdym razie widzicie, że można chodzić, można skakać, można banglać, robić co się chce. Także to jest naprawdę fajne. Teraz chyba zaczęliśmy latać. Mi się wydaje, czy nie? Tak, zaczęliśmy latać, bo jesteśmy w Creative Mode. Na, nacisnąłem dwa razy spację. E, stąd taka sytuacja. Ale obniżymy się na dół. Odpowiednim przyciskiem. I co wam jeszcze mogę pokazać? Mogę wam pokazać system craftingu. E, jest on bardzo prosty, przemyślany. Tylko musimy wejść do menu. Do menu wchodzimy odpowiednim przyciskiem. No i tu jest właśnie ten problem, że ym, muszę się obrócić w konkretnym danym kierunku, żeby, żeby móc operować po menu. Możemy się poruszać po inwentory bez problemu. Możemy sobie przesuwać tutaj analogiem, jeździmy myszką. Ta myszka jest trochę zaczuła w tej chwili, jak widzę, ale to nie jest jakiś duży problem. I widzisz, jak widzicie, możemy odpowiednim przyciskiem normalnie operować jak myszką, brać sobie rzeczy yy, i z nich korzystać po prostu. Kop, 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 kop. Okej, udało nam się wzlecieć. Teraz możemy już latać ile chcemy. Tylko musimy podskakiwać. Wtedy wzlatujemy do góry. Wow! Okej. Okej, fajnie, fajnie, podoba mi się.
Ale wzlecieliśmy do góry. Spróbujemy zabić tego potwora. Spróbujemy zabić tego potwora. Gdzie ty jesteś, potworku? Tutaj. Obniżymy się trochę dla ciebie. Okej. I obrócimy się o sto osiemdziesiąt stopni, bo kabel mi tutaj wadzi. Obniżymy się do ciebie. Wejdziemy sobie do inwentory. Gdzie to inwentory nam się pojawiło? Weźmiemy, weźmiemy jakąś broń i po prostu cię zabijemy. Weźmiemy łuk. Pokażę wam, jak działa łuk. I teraz uwaga, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ty byłeś, tu jesteś. Okej. I teraz patrzcie uważnie, aż zobaczę, czy jakoś to widzicie w miarę. Chyba tak, chyba widzicie. Ym. Okej, teraz uwaga. Wymierzę z łuku w niego. Okej. I teraz jak puścimy przycisk i puścimy jakby tak cięciwę, bo w taki sposób musimy ją naciągnąć, to pójdzie strzała w jego stronę. Bęk! O, i po nim. I poleciały do nas expy. Jej! Ale fajne miejsce w ogóle. Takie trochę oświetlone, tutaj coś, fajna jamka. Podoba mi się bardzo. Dobra, podskoczymy trochę. Op, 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 żeby podejść do góry. I siup do wody. Wow! O, to jest fajne. O, to jest fajne uczucie. Mówię wam, naprawdę bardzo fajne. Dobra, przechodzimy do trybu craftowania. Pokażę wam co i jak, w sensie do trybu survival i skończymy. I jesteśmy w trybie survival, czyli co, zaczynamy od znalezienia klasycznie drzewka. Ok, jesteśmy przy drzewku, podskoczymy jeszcze, skoczymy, skok, skok. Ok, i teraz możemy to drzewko, e, ojeny, ale to się tak jak blisko jest, to nie fajnie jest. Muszę ten, e, odejdę trochę. Siup. Okej, okej, teraz jest lepiej. I co, no i bijemy drzewo, bijemy drzewo ręką. Okej, teraz jeszcze to sobie uderzymy. No dalej. Co jest, panie drzewo? Okej. Jak widzicie, trzeba machać cały czas. Jak przestaniemy, to przestaje też się machać, więc trzeba się nieźle namachać tą ręką. Okej, no i co? No i e, bierzemy nasz wskaźnik i odpowiednim przyciskiem rozdzielamy oak woody. Postawić crafting table. Oczywiście gdzieś. Siup, a jest crafting table. I teraz możemy z niego skorzystać. Jeśli ktoś się zastanawia, jak to jest, że ja chodzę i postać też chodzi, to y, po prostu jest to rozwiązane w taki sposób, że, y, że mam włożonego takiego pilocika jak tutaj.
Jak tutaj mam włożonego w nogi też, w sensie jedną stu-, ze stóp i to starczy. Okej. I teraz bierzemy nasze wooden planksy. No i to chyba już każdy wie. To nawet nie będę mówił ani pokazywał. Ok, kilofek mamy zrobiony, musimy go sobie tylko wybrać. O proszę. I teraz idziemy poszukać jakiegoś, jakiejś zacnej skały do, do ciosania i ociosamy ją hardkorowo i skończymy. Możemy też zabić tym kilofem świnkę. W końcu kto powiedział, że nie można? Dogonimy cię, świnko. Nie myśl, że to jest tak łatwo. Myślisz, że co, że jak gram na Oculusie, to mi prościej? Znaczy prościej ci uciec? Nie ma opcji. Znaczy na pewno jest ci trochę prościej, ale poza tym to no mercy. O właśnie. Uuu, jakieś potworki się pojawiają. Oczywiście mechanika walki też jest ogarnięta. I spróbujemy zabić kilofem zombiego. Gin zombie! Gin zombie, gin, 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 gin. Zginął! Jest! Uuu. Dobra, to możemy trochę pokopać. Na przykład wungiel. Okej, węgiel jest. Dobra, no to chyba wszystko w takim razie wam pokazałem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało taki, taki gameplay z Minecrafta, to głosujcie na w w w kropka jackquack kropka p l. Link jest oczywiście gdzieś w opisie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. E, subskrybujcie, jeżeli wam się też bardzo podobał taki styl, styl grania. Zobaczcie inne moje gry. No i co? No i mam nadzieję, że film z Minecrafta wam się podobał. To taki trochę hołd względem tego, że J J Joker powrócił i również pewnie będzie nagrywał Minecrafta, a może nie będzie. No i to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!